Dzień dobry w ten kolejny piękny, niespodziewanie ciepły styczniowy poranek roku 21. Mamy 28 stopni, porę suchą, Phnom Penh, Kambodża. Pomimo lockdownu udało się tu wjechać, a łatwo nie było. <laughs> To co? Ahoj przygodo w kolejnym dzikim kraju. Nie powiem, że dostanie się do Kambodży graniczy z cudem, bo tak nie jest, ale naprawdę łatwo, łatwo też nie jest. Co więcej, w trakcie mojego wyrabiania dokumentów tutaj jakiś węgierski dyplomata przywlókł z sobą wirusa, no i zaczęła się panika. W związku z czym zaostrzono wszystkie normy, w rezultacie czego mnie czekały w ciągu ostatnich 16 dni 3 testy na wirusa i jeszcze mnie poddano izolacji. Dramat. No ale cóż, powiedzmy, że to jest podatek od marzeń. Trudne czasy, więc podróżowanie też łatwe nie jest. Ja sam idę prawie z lotniska z buta, jakieś 9 km do centrum, bo generalnie nie znam okoliczności, nie znam kraju. Też nie chciałbym, żeby ktoś mnie oszukał po prostu, bo mam z sobą twardą walutę. Jestem zielony w temacie Kambodży, ale na moje szczęście mam swojego Indianina, który mnie w kulisy podróżowania po tym kraju będzie systematycznie wprowadzał i właśnie do niego idziemy. Zapomniałbym dodać jeszcze, że chiński szpieg cesarski już w roku 1296 w swoim raporcie, który daje nam bardzo bogaty obraz życia w Kambodży w średniowieczu, meldował, iż klimat jest tutaj nieznośny, a ludzie bardzo często chcieli go wrobić, wyszukać, oszukać, wymanewrować i tak dalej. Z tego, co się słyszy, to od tamtych czasów niewiele się tutaj pod tym względem zmieniło. Zresztą państwo jest klanowe, Podobnie jak Kazachstan, co z natury rzeczy powoduje, że system jest po prostu korupcjogenny i trzeba się nauczyć nim funkcjonować. Ach, jest, numerek 67, ale jeszcze jest ten. Pozamykane. Jest tu jakiś kozak? Ledwo co wlazłem, Adam zabiera mnie w tango. No także będzie wesoło. Ale co ciekawe, na tym tripie zrobię coś, czego jeszcze nigdy nie robiłem, czyli wynajmę sobie chatę. Knajpa jest tutaj, Polonia, a ja sobie wynajmę chatę gdzieś tam, po drugiej stronie.
Polonia. Mamy chyba tuk-tuka.
Tylko po to, żeby wczuć się w klimat, żeby mój Indianin mnie oprowadził i powiedział, jak się tutaj żyje, żeby jadąc w teren po prostu nie zginąć.
Będziesz tu miał balkon naprzeciwko mnie.
Żeby z ludźmi się dogadać.
Dokładnie.
Jakoś. <laughs> Jaki klimat w ogóle. A niektóre z nich mają takie drewniane zdobienia tutaj na bokach. Takie rękodzieło wręcz.
To ci zajebią zaraz. Zaraz to zajebią.
Dlaczego?
Dosłownie ci to wyrwą. Zobaczysz, mówię ci. 3 dni nie masz tej kamery.
Ukradną ją?
Tak.
No właśnie słyszałem o tym. Mówiłem ci, chiński szpieg o tym pisał lat temu 700, że kradną.
Jechałem kiedyś w tuk-tuku też tak i ktoś chciał pociągnąć. Motorem przejeżdżali, chcieli pociągnąć, rękę włożyli i odjechali, nie? I poszedł na drugi krąg od razu, nie? Czyli odjechał, wiesz, nie udało mu się, bo on to na biegu robił. Na tempie. Nie wyrwał, to pojechał, nie?
Jasny gwint.
Przecież ja już wtedy telefon tak już że się nie zawrócił. To dużo znajomych tak potrafiło.
No to dobrze. Jak widać, w Kambodży pasem ruchu może być wszystko, nawet stacja paliw. Jeżeli są korki, się auta nie mieszczą. Wróciłem się do hotelu, bo zostawiłem tam miskę składaną LWP do prania swoich rzeczy. No, niestety się już nie znalazła. Tylko że ona była na takiej półce w łazience wysoko, więc pewnie niski Khmer nawet nie zauważył. Nieważne. Mówi się, że nie ma przypadków, są tylko znaki. Pożyczyłem od Adama rower, jak widać, żeby pojechać te 9 km z powrotem. I co się okazuje? Chyba rozwiązałem podstawowy problem związany z transportem, a mianowicie zastanawiałem się, co wybrać. Autostop? No jasne, wchodzi w rachubę, ale jest ciężkim tematem tutaj, ponieważ w biednych krajach normą jest tak zwany transport współdzielony. W Rosji tak zwana poputka, poputczyk, czyli towarzysz drogi. Tutaj też transport współdzielony jest normą, w związku z czym No nie chcę się wkurzać na to, że ludzie nie rozumieją, albo oni na mnie, że ja nie chcę płacić, bo to autostop. No po prostu podejrzewam, że tutaj jest jak w Uzbekistanie. Pytałem się też Andrzeja, Andrzej ma podobne doświadczenia z Indochin i mówi mi, no pojedziesz, ale będziesz się pałował, no z ludźmi, no niestety. I teraz nagle się okazuje, że rower jest genialnym rozwiązaniem, bo kraj nie jest duży, to jest tylko 2/3 Polski. A w trakcie lockdownu, jak potrzebowałem sobie sprowadzić rower z Wrocka w Karkonosze, no to po prostu pojechałem na stopa do Wrocka i przyjechałem do Jeleniej Góry rowerem marki Ukraina, rocznik 8.8, więc skoro te 130 km plus minus pokonałem w 11 godzin na Ukrainie, to dlaczego nie miałbym dać rady na jakimś, nie wiem, jakimś prostym góralu używanym tutaj? <coughs> I tak trzeba będzie zrobić. Natomiast ludzie, którzy jeżdżą na rowerach, zawsze mają bardzo duży szacun w podróży. Więc co ja zrobię, żeby brać udział w obserwacji czyszczącej? Będę jechał na rowerze. I to jest klucz. Dzień dobry w ten kolejny piękny, ciepły poranek. Musiałem sobie metę ogarnąć, a to z tego względu, że jest to podkładka pod wizę roczną, biznesową. Tego nie przeskoczymy. Więc mieszkam po drugiej stronie ulicy względem Adama. To jest budownictwo francuskie kolonialne, na tej zasadzie, że na dole są sklepy i tym podobne rzeczy, a na górze się mieszka. Cóż, kibelek i z takich rzeczy ciekawych tutaj jest jednocześnie kibelek i prysznic. Tu akurat na bogato, z tego względu, że jest grzałka do wody. Nie ma sensu kompletnie tej wody grzać, bo ona ma 20 parę stopni. Zresztą tu jest naprawdę ciepło i dość duszno, a podobno ma być tylko gorzej. I tak się spotyka ludzi z zachodu, to dość regularnie widać, że no to są tacy, nie wiem, dziwni ludzie z tego naszego zachodu. Nie jest to taka adekwatna reprezentacja z Europy naprawdę, czy jakichś tam Stanów albo Australii. Wydaje mi się, że jest naprawdę całkiem sporo różnych takich dziwnych wykolejeńców, którzy po prostu sobie tu po taniości żyją. O, jest i ona. Nasza koleżanka. June, I need her help.
Yeah.
I don't need English, I need Khmer.
Oh, Poland.
Poland, yeah, right, Khmer.
Only Khmer.
Aha.
Oh, wait, Poland the same. Bell hay did.
No zepsuj mi tą kopertę.
Oh, you say.
Aha.
Poland or Poland?
Poland.
Poland, Poland.
Poland.
បើស្អីខ្មែរប៉ូលិនហើយនឹងប៉ូគេដាក់ប៉ូឡែនឡែននិងឡែន និងនេះ
Pole.
Say Poland.
K.
ប៉ូឡូញ ប៉ូឡូញឃើញអត់
Smaragdy?
អូវាថា Poland.
No właśnie dlatego wolałem, żeby one mi to napisały, bo ja ten zaczął malować, a nie pisać. Z racji tego, że uwarunkowania klimatyczne są jakie są, czyli jest gorąco i dość wilgotno, chociaż podobno będzie jeszcze gorzej. Czas pójść do fryzjera, żeby się tu po prostu lepiej żyło. Już mi się podoba tutaj taki jeden fajny układ, stylizacja. Na Władimira, można się obciąć, Władimirowicza, u pana. Proszę bardzo. Ale muszę przyznać, że ja na razie się kompletnie tutaj w tej Kambodży nie odnajduję. To jest tak obcy klimat. Kompletnie nieznane mi uwarunkowania, że no dobrze, że na początku mogę się tutaj trochę przebujać po mieście, po okolicy z naszymi, poznać trochę ich Khmerów znajomych, bo naprawdę dzięki temu to lądowanie będzie trochę miększe, mam nadzieję. To co? Zacznijmy może od standardu, czyli od wizyty na poczcie i wysyłek dla patronów. Wysłałem już fanty patronom, ale okazało się, że z powodów wirusowych nie można wysyłać pojedynczych pocztówek i tak dalej. Tym bardziej, że patrząc na styl pracy w Kambodży, na pewną kulturę pracy, to mi bardzo przypomina Gruzję. Ja spodziewam się tego, że taka pocztówka to by jakiś ochłap wyjęty tu z gardła dojechała do Polski, więc może to nawet i dobrze, że wysłałem to wszystko zbiorczo do Polski w jednym pakiecie. Choć z przyczyn tych samych, bo wirusowych, te wysyłki są 3 razy droższe. Pół godziny później udało się, przyszedł szef, mamy rower za $85 razem z przeróbkami typu siodełko, bagażnik i nowe opony, także jest spoko. W ogóle cały dowcip polega na tym tej sytuacji, która jest trochę zabawna, taki wręcz Monty Python, że gdyby ktoś ciebie zobaczył, idącego sobie, wiesz, w takich klapeczkach, koszuli, krótkich spodenkach z taką półdamką, to by mógł równie dobrze powiedzieć w Polsce, że idziesz sobie, nie wiem, do jakiegoś monopolu czy coś. A ty popierdzielasz od 12 lat na rowerze, nie? To jest niesamowite. Hello! Hello! Chciałem tylko po prostu powiedzieć, że tak się spełnia marzenia. Bo dzisiaj bardzo wiele osób, które ma więcej sprzętu niż talentu, musi się obkupić w sprzęt. Rozumiesz, nie może też, nie wiem, biegać, robić cokolwiek, ćwiczyć. Jeżeli nie masz tam jakiegoś, nie wiem, zegarka albo opaski, to ci wszystko mierzy, rozumiesz? To jest tak strasznie korporacyjnie na sprzedaż nastawione u nas na zachodzie. A jak widać, można. Więc co tu dużo mówić.
Wbrew pozorom najlepszy możliwy doradca. Ponieważ, jak mi to kiedyś powiedział mądry człowiek, chyba mój kolega ze studiów, taki psycholog, mówi: chcesz porwać za sobą ludzi? Pokaż im, jak zrobić coś z niczego. I Krzysztof ze swoją półdamką jest takim czy kimś, kto pokazuje, jak zrobić coś z niczego. O! A to mi się podoba, nie? Takie miejscówki przewidziane na to, żeby sobie przechodzić przez ulicę. Tego dnia nie sfinalizowałem zakupu roweru. Jednak wieczorem postanowiłem pójść na miasto i spróbować różnych dziwnych azjatyckich wynalazków kulinarnych ze swoją nowo poznaną koleżanką June. Pomyślałem sobie, lepiej pokażę z tej perspektywy.
You want?
And you with me?
You wanna see I eat?
Yeah, okay, so take one. I'm not ready, I'm prepared to eat it. Cholera, to są te zbuki całe. Pomyślałem sobie, że fajnie będzie, jeżeli June, czyli ulubiona bohaterka płci żeńskiej filmów Adama, pójdzie ze mną na miasto i pokaże mi, czego tu się spodziewać. To jest jedna z tych legendarnych potraw. What's the name of it in Khmer?
ពងទាកូន
Pontikum? Pontikum. Czyli zbuk, innymi słowy. Jasny gwint. To jest najlepsze, co mogło być, czyli pójść gdzieś z lokalsem. No June, dajesz.
A lemon.
Aha. To jest naprawdę to.
See a baby?
Aha.
And have hair.
Pisklaczek. Aha. Zbuk.
Hmm?
It's okay.
Okay. It's duck.
It's okay.
It's duck, not chicken. It's duck. Quack quack.
A, it's duck.
Yeah.
Kaczka.
Yeah.
Przereklamowane to jest. Mówili, że te zbuki są takie straszne, że się idzie pożygać. A to jest kwestia przygotowania tego mądrego.
Okay.
I heard there is a kind of spider for it.
<laughs>
Tarantula, nie? Is it true?
Yes.
Can we find it?
Spider?
Yeah?
Like papaya?
Spider. No, spider.
Oh, spider. Oh, okay. Oh, yeah.
<laughs> Let's try?
Okay, yeah. I look. <laughs> I ate, okay.
Okay, thank you. Okay. I to jest karaluch? And how to eat it?
But have to take this one out.
A, trzeba go obrać ze skórki.
This one really tough.
No, okay, and remove it, yeah?
And take your finger out.
Okay.
Just look a finger.
Great.
Yeah.
And with head or without head? Without head or with head?
Yeah.
With head?
Yeah.
Okej. Bez nóżek? Co bym się chyba na Azjatę nadawał. Białko. O Jezus. Facet ten. Facet z cyckami. It's ladyboy? He was... Tak! Żarcie jak... It's okay. Let's go further. Okej. Chrupka! Mogłem być Azjatą. Piesek na skuterku. Wąż.
Oh, snake.
Yeah. Let's try one, okay? Can you try with me?
Yeah.
How much?
ពូនេះមួយម៉ាន 2000 50 cent.
Aha, czyli pół dolara. Jak dla mnie to wygląda w ogóle jak makrela. I don't need. It's okay.
អត់អីពូអត់អី
Okay.
អត់
To jest taki bardzo uczciwy deal, uważam, ponieważ ja mu daję 2,5 dolara zamiast pół dolara, ale sobie robię po prostu content. Więc myślę, że jest spoko i dla niego, i dla mnie.
មានក្រដាសជូនមកអត់
Smakuje jak chrupek.
How's it taste?
Yeah, it's tasty.
Is it the
And this is what?
Frog? Coconut oil.
Aha. Żabka. Spoko. Jedyne co, to mam taki wewnętrzny opór przed tym, żeby jeść głowę. No, ale głowę zostawię na ulicy, bo to sobie kotek przyjdzie i sobie zeżre. Okej.
What's this?
What's this?
I don't know the name English.
Jakiś robaczek. Soczysty. Yeah. It's tasty. Konik polny. Okay, can you show me how to eat it?
Mm.
Eat all.
Całego? No, suchutki, puściutki. Dobry. A tu jeszcze z czasów kolonialnych, jak nie było środków motorowych, to takimi rowerkami po ten ciśnięto z turystami sobie.
You stay with me, I protect you.